Co ty musisz wiedzieć? Nie będziemy sprawdza- sprawdzać energii. Zobaczymy takiej ogólnej. Co ty musisz wiedzieć? Tu nowe, nowa jakaś informacja, nowa jakaś sytuacja, która da tobie nową, możliwą pracę, albo nowy zarobek, albo to, gdzie coś nowe, możliwo ty o nich, o, tak, o tym jeszcze nie wiesz, albo po prostu stara się coś już gdzieś tam interesowała się czymś nowym, gdzie tobie będzie ciekawe, gdzie naprawdę e, będziesz tak jakby w finanse, tutaj więcej pokazano finanse, że to takie ty patrzysz w to i widzisz naprawdę, że to początki naprawdę bardzo fajnie, że tobie otworzy się um, troszeczkę więcej możliwości. Powoli trzeba iść, bo tutaj tak jakby pomalutku, że nie spieszyć się. I, ale trzeba będzie czegoś nowego nauczyć się, ale tutaj trzeba tak, żeby to iść do mm, czegoś takiego nowego, gdzie ty y, będziesz więcej poznawać, więcej orientować się i y, więcej możliwości będziesz miała. Ale tutaj trzeba tak jakby udos- mm, udoskonalić to, tak jakby więcej umieć. To finanse, dobra. Jeszcze jest mężczyzna, który jest bardzo silny, bardzo emocjonalnie silny, który mm, chce. Idzie mężczyzna, który mm, bardzo silny, emocjonalnie silny, który e, ma do ciebie naprawdę takie przywiązania. E, możliwe to, że między wami teraz kontaktu nie ma, ale albo bardzo mały kontakt. I to by było takie naprawdę przemyślenie o tym, że ta decyzja była z dwóch stron możliwa, albo tylko twoja decyzja, że ty troszeczkę odeszłaś od mężczyzny, ale mężczyzna planuje porozmawiać, spotkać się, tak jakby już zrozumiał coś, co ty zrozumiał. Zrobił tak, że mówisz, że ja chcę szansę o tej kobiecie. Ogo.
Ogo, tutaj powiem mężczyzna. Ale ty jego znasz, tego mężczyznę, to nie jest mężczyzna, którego ty nie znasz. Tutaj mężczyzna, z którym możliwe był um, kontakt, ale e, była jakaś sytuacja, gdzie e, kontakt e, był stracony i tu mm, takie idzie przemyślenia, co się dzieje, dlaczego tak jest. I mężczyzna zrozumiał, że jednak jest, on ma takie dwie drogi, ale już zdecydował się z jednej strony, chociaż na razie on tak jakby wstrzymuje się pokazać swoje uczucia, ale e, tak naprawdę e, on już zdecydował się, że on e, chce z tobą szansę. On zrozumiał, że bardzo cię kocha, że ty dajesz mu taką energię, mężczyzna trochę zamyka się, możliwe też w chłodnych energiach, a możliwe to i on zakrył się, to też może tak być, bo tu tak nie widać do końca, kto nie chce na kontakt iść. Ale tu wygląda taka sytuacja, że mężczyzna już zdecydował się, chociaż teraz jeszcze jest w tych chłodnych energiach. Możliwe taki mężczyzna, który bardzo mądry i jest sam po sobie zazdrosny, emocjonalny, może coś powiedzieć, ale on po prostu pokazuje tu, że ty dla niego jesteś takim szansem na stabilny związek, gdzie, no to oficjalny związek, co ciekawe, że on to pokazuje, że ja mam te uczucia, gdzie naprawdę chcę być z tobą szczęśliwy. Tutaj uczucia przez wychodzą od niego, że jakoś tak, że on pokazuje, że jeżeli ja z tobą, to ja naprawdę mam coś innego. Ja nie rozumiem, co to jest, ale ja świecę się jak słońce. Normalnie, że u mnie uśmiech nie schodzi z twarzy, kiedy ty przy mnie jest, że ta miłość jego e, kształtuje w planie tego, że jego życie kształtuje, że te życie takie inne staje się, że ja nie chcę już zamykać się, ja nie chcę, ja chcę otworzyć się, ja chcę być szczęśliwy, ja chcę coś mówić, ja chcę energię pokazać swoją, ja chcę pokazać siebie, że ja jestem. Tak, między wami teraz tak jakby nic się nie dzieje, tak jakby prosto, nijak. Nie za dobre, nie za złe, prosto, nijak. Mm. Tak, tak, tak jakby jest szans z jednej strony, tak jakby minimalne, takie coś możliwe, jest kontakt, ale to taki daleki, może prosto. Ty jego widzisz gdzieś zdjęcia w internecie, a on ciebie widzi zdjęcia. Od, od to możliwe, bo to taki minimalny, minimalny kontakt, ale kontakt jest, ale bardzo minimalny. Tęsknota o niego bardzo, ta miłość po prostu robi swoją robotę.
Pragnie cię, bardzo pragnie, wspomina o tobie, cały czas o tobie myśli. On przez te myśli, które wspomnienia o tobie, można powiedzieć, on sam zły <laughs> przez to, że on po prostu wspomina cię, ta tęsknota, on, on rozumie, że on cię kocha, on rozumie to, on rozumie, że e, to coś innego, że to mm, gdzieś ten szans, ten w życiu nie prosto tak daje się, że ta miłość nie prosto tak daje się, że gdzieś on cię zobaczy, gdzieś jakiś minimalny ten kontakt dla niego to już tak jakby świeci się on po prostu, że on rozumie, że te życie staje się piękniejsze, e, pragnienia od razu, mówi, że, że możliwe ten nowy początek znowu będzie. No ty dla niego jesteś bardzo seksualna, bardzo przyciągająca, taka kobieta, która ma w sobie coś, gdzie inni po prostu nie do porównania do ciebie. On rozumie, że tu wytrwałość, która możliwe między wami była, że nic się nie dzieje teraz, to po prostu daje się dlatego, że mężczyzna po prostu zaczyna działać, bo on rozumie, że to, że on wymuszono muszę teraz czekać albo czekał, on po prostu już nie wytrzymuje i mówi, że, że, że nie wie, że czy, czy działać, czy nie działać w twoim kierunku. Tęsknota, bardzo tęsknota i on rozumie, że ty jesteś dla niego tej kobietą, która, można powiedzieć, jest idealna. Chociaż e, idealizuje, możliwe, on gdzieś tam myśli o tobie i stara się o tym myśleć e, jakoś tak, że ty dla niego jesteś aż za idealna i on mówi, że, że no jak, że jak ona może tak być? I on, że ja, ja jej nikomu nie chcę oddawać, bo ja rozumiem, że ja będę męczyć się, chociaż on na razie jeszcze tak jakby mm, możliwe tak, boi się działać w tym kierunku. On mówi, że, że może działać, nie działać, no jeszcze gdzieś tam tam jest stres, ale no on chce, chce działać. On będzie działać, on nie, no tu naprawdę, tutaj związek naprawdę wróci. Możliwe u kogo nie ma teraz kontaktu, to tutaj e, po prostu sto procent pewności, że kontakt jest minimalny, możliwe jakby będzie, no tu jest taka rodzina. Naprawdę tutaj związek będzie, bo mężczyzna naprawdę na tyle tęskni, na tyle cię kocha, że on po prostu planuje, żeby był ten związek normalny i rodzina, dzieci. Możliwe tak, jak ktoś nie ma dzieci, no to on myśli o tym, żeby dzieci były. Temu tutaj naprawdę związek bardzo fajnie będzie. Taka miłość i szczera miłość.
Tutaj, ja powiem tak, zaczęło się wszystko od jednego, ale tutaj wszystko przeszło w kierunku mężczyzny. Znaczy komuś to było potrzebne, żeby usłyszał. Możliwe to dla ciebie, ten rozkład.